W tym odcinku skupimy się na wektorach, mając jeden z jego punktów. Wyliczymy sobie drugi punkt oraz współrzędne i długość wektora powstałego przez pomnożenie go przez liczbę. No to zaczynamy.
Let's get it started.
Ok, dla przypomnienia, wektor to uporządkowana para dwóch liczb, gdzie pierwsza to współrzędna x-owa, druga to współrzędna y-owa. Współrzędna x-owa powstała poprzez odjęcie od x punktu B x punktu A, a druga współrzędna y-owa powstała przez odjęcie od y punktu B y punktu A. Czyli dla przykładu, mając punkt A o współrzędnych jeden i trzy oraz punkt B o współrzędnych pięć i siedem, nasz wektor A B będzie miał współrzędne pięć minus jeden oraz siedem minus trzy, czyli odpowiednio cztery i cztery. Zatem, aby obliczyć współrzędne naszego punktu B, musimy wykonać podobne równanie. W takim razie oznaczmy sobie współrzędne punktu B po prostu jako x i y. Punktu A przypiszmy jedynkę oraz minus dwójkę i współrzędne wektora A B jako minus trzy i cztery. W takim razie na ten moment zbudujmy równanie, czyli minus trzy i cztery jest równe x minus jeden oraz y minus minus dwa. Następnie, aby wyznaczyć x i y, musimy utworzyć układ równań, gdzie x minus y będzie się równał minus trzy, a y minus minus dwa będzie się równał cztery. W takim razie po rozwiązaniu układu równań otrzymujemy, że x będzie się równał minus dwa, y plus dwa będzie się równał cztery, zatem ostatecznie x równa się minus dwa, a y równa się dwa. W takim razie odpowiedzią do tej części zadania będzie współrzędna minus dwa jako x oraz dwójka jako y. Ok, teraz zajmiemy się wyznaczeniem współrzędnych wektora v, który powstał przez pomnożenie wektora A B przez minus dwa. Tutaj sprawa będzie bardzo prosta, ponieważ skoro wektor A B ma współrzędne minus trzy i cztery, w takim razie wektor v będzie miał współrzędne po prostu sześć oraz minus osiem, czyli te wartości powstaną przez pomnożenie każdej z nich przez minus dwójkę.
Na gitara.
A teraz wyznaczymy długość wektora, czyli robimy to w dość prosty sposób podobny do twierdzenia Pitagorasa, czyli długością naszego wektora będzie po prostu suma kwadratów współrzędnej x-owej i współrzędnej y-owej. W takim razie minus trzy do kwadratu to będzie dziewięć, cztery do kwadratu to będzie szesnaście, czyli ostatecznie długość naszego wektora wynosi dwadzieścia pięć.